Witam serdecznie. Dziś pokażę Wam, jak rozpoczynam proces cofania procesów starzenia się. No i pytanie, czy można cofnąć proces starzenia się. Medycyna mówi, że jest to absolutnie niemożliwe, ponieważ procesy starzenia się są to zmiany trwałe i nieodwracalne naszych narządów, których w czasie nie da się cofnąć. Gorzej może być, lepiej być nie może. Ja postanowiłem ten pogląd zmienić i pokażę Wam to na swoim własnym, konkretnym przykładzie. Pokazałem to na wielu innych przykładach, natomiast tutaj pokażę na biegu. W tym roku biegłem tak zwany parkrun, czyli bieg 5 km. W najlepszym swoim czasie życiowym miałem około, już nie pamiętam, ale gdzieś 35 minut. Natomiast dzisiaj będzie bieg i czas około 45 minut. W związku z tym około 10 minut się czas mój pogorszył. No i teraz pytanie, co z tym fantem zrobić? Teoria starzenia się mówi jednoznacznie, tego cofnąć się nie da, jeżeli chcemy być ściśle zgodni z teorią starzenia się, bo ma zmiany w układzie narządu ruchu oraz w układzie krwionośnym, czyli tętnice, żyły serca. No i teraz ja, jak to się mówi, co ja na to?
Brawo, jeszcze kawałeczek.
Ja na to jak na lato pokażę swoje metody fizjoterapeutyczne, pokażę potęgę fizjoterapii oraz potęgę mojej fizjoterapii za wielkiego zapału i pokażę Wam, jak cofnę procesy starzenia się.
Pięknie. Czy ty masz ten szampon, czy jak to tam? Nie, jeszcze ten, to jeszcze Sławek Muras.
Dzisiaj jest 31 grudzień 2022 roku.
Ale oni tam ekipą idą sami.
Mam czas około 45 minut na 5 km przebiegnięcia, natomiast mniej więcej czerwiec, wrzesień planuję i do tego doprowadzę, że cofnę proces starzenia się na tyle, że zredukuję czas nie tyle do najlepszego z zeszłego roku, ale ten z zeszłego roku poprawię, nie wiem o ile, nie ma znaczenia, 10 sekund, 15 sekund, pół minuty czy minutę, poprawię ten czas i pokażę Wam namacalnie, jak cofam procesy starzenia się.
Jacek nagrywa.
W związku z powyższym cała teoria starzenia się, to jest moja żona, jak to się mówi, ona bardzo łatwo usprawiedliwia naszą niechęć do tego, żeby być lepszym.
Kto jechał świątecznym tramwajem? Halo, świąteczny tramwaj, kto jechał? Kto jest świątecznym tramwajem?
Ja mam chęć do tego, żeby być lepszym, w związku z tym ta teoria starzenia się mnie, można powiedzieć, nie dotyczy, bo jestem im starszy, tym jestem młodszy. Tych wszystkich, którzy chcieliby dołączyć do mnie do cofania procesów starzenia się w swoim, jakby to powiedzieć, życiu, zapraszam do mnie, możecie dołączyć do Parkrunu, możecie dołączyć do Marszu po zdrowie albo do mnie do gabinetu fizjoterapii, telefon 602 500 931 i nie zapomnij oglądać mojego kanału YouTube Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją, gdzie będę krok po kroku pokazywał postępy albo spadki formy. Także do miłego zobaczenia następnym razem.
Jakie sępy.
Jakie sępy, kurde.
Dobra.